Leszno przygotowuje się do trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. dwadzieścia siedem lat temu w siódmy finał bardzo zaangażowana była społeczność Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Materiał z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
W ciągu minionych lat zebrano osiemnaście milionów dolarów. Wszystkie pieniądze przeznaczone zostały na zakup sprzętu ratującego życie dzieciom. Otrzymały go szpitale w całym kraju. Oprócz niego zakupiono też specjalistyczny sprzęt do ratownictwa. Co roku do akcji włączają się również leszczyńscy wolontariusze. Są wśród nich także uczniowie szkoły podstawowej numer dziewięć, którzy regularnie wspierają orkiestrę.
No więc szkoła uczestniczy w akcji Jurka Owsiaka już po raz piąty. Dwa pierwsze finały nie braliśmy w udział, ale ostatnich pięć finałów było dla nas bardzo korzystnych. Młodzież i dzieci naszej szkoły bardzo chętnie biorą udział w tej imprezie, no bo serca mają olbrzymie i w związku z tym bardzo chętnie do pracy.
W najbliższą niedzielę osiemdziesięcioro uczniów dziewiątki będzie kwestować na rzecz akcji na Zatorzu oraz w supermarkecie Jem. Dzieci wspierać będą nauczyciele, w tym sam dyrektor, który jak wszyscy wolontariusze ma już swój identyfikator. Kwesta rozpocznie się o godzinie ósmej rano, a zakończy się o dwudziestej. W samej szkole odbędzie się wiele imprez towarzyszących. Dzieci zaprezentują swoje zdolności w mini playback show oraz będą się bawić na dyskotece. O godzinie dwudziestej na szkolnym boisku zapłonie światełko do nieba. Później odbędzie się pokaz sztucznych ogni. Również około dwudziestej szkoła włączy się do licytacji złotych serduszek, których ma w swojej kolekcji już cztery. W tegorocznej akcji dyrekcja i uczniowie szkoły zamierzają co najmniej powtórzyć wynik z ubiegłego roku.
Ubiegłoroczna akcja była z punktu widzenia zebranych środków finansowych naj, najlepsza bodajże, dlatego że udało nam się wylicytować osiemnaste serduszko złote z tysiąca, które oferował Jurek Owsiak w Warszawie. Kwota była niebagatelna, sięgająca sześćdziesięciu dwóch milionów starych złotych, czyli no sporo jak na szkołę liczącą tysiąc, tysiąc uczniów.
Oprócz szkoły numer dziewięć akcję Jurka Owsiaka wspomogą też pierwsze i drugie liceum, Związek Harcerstwa Polskiego oraz Dom Kultury Kolejarza, gdzie na niedzielę zaplanowano koncert rockowy. Dom Kultury Kolejarza zorganizował koncert, na którym nieodpłatnie wystąpiły zespoły Bad X-Ray, Moral Insanity, Union of Lost Souls and Chili Jojo Machine. pięciusetosobowa grupa fanów mogła przeżyć chwilę ostrego rockowego grania i wspomóc akcję Jerzego Owsiaka. Jak poinformował nas dyrektor Domu Kultury Kolejarza Zdzisław Gnaciński, z samych tylko biletów wstępu zebrano ponad cztery i pół tysiąca złotych. Słowa uznania należą się Mariuszowi Gawczyńskiemu, który udostępnił sprzęt nagłaśniający, oraz Agencji Ochrony Temida, która pomogła przy organizacji koncertu.
Wszyscy wiedzą o tym, że jako Dom Kultury pomagamy biednym czy, czy, czy na inne cele charytatywne i dlatego między innymi tu włączamy się. My, my jesteśmy użytkownikami tego budynku jako dzierżawcy, związki zawodowe. A związki zawodowe w samej nazwie mają to, że muszą pomagać. My jako związki zawodowe też pomagamy właśnie w taki sposób.
Ta sama osoba. To znaczy, mo możesz ty wrzucić?
Wiele atrakcji przygotowała również dyrekcja Szkoły Podstawowej numer dziewięć.
No już możemy.
Dla najmłodszych zorganizowano mini playback show, a nieco starsi mogli się bawić na dyskotece.
Dobra, dzięki.
Z wielkim entuzjazmem spotkał się także pokaz sztucznych ogni. Kwestujący na ulicach uczniowie dziewiątki zebrali prawie trzynaście tysięcy złotych.
Udało nam się zebrać olbrzymią masę pieniędzy, dziewięć ponad tysięcy nowych polskich złotych, a to jeszcze nie jest wynik ostateczny. No, imprezy, które się odbywały na terenie szkoły, były bardzo ciekawe, przyciągnęły dużą grupę rodziców i mieszkańców Zatorza, także myślę, że jest to impreza potrzebna, tym bardziej, że w mieście, no niestety, ale nie dzieje się nic więcej oprócz koncertu w Domu Kultury Kolejarzy.
W akcję zbiórki pieniędzy na sprzęt dla ratowania życia noworodków włączyli się również uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego, którzy zebrali ponad sześć tysięcy złotych.